Komenda Straży Północnej Bramy w Starym Obozie.
Halo, straż.
Tak, straż w Starym Obozie.
Proszę pana, mówi Lester z obozu na bagnach. Ścieżka tutaj jak się wjeżdża. Zaraz koło jaskini goblinów obiad tutaj. Zgłaszam wybuch. Bagienne ziele ktoś nam podpalił.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co.
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Lester.
Tak, ale co się stało?
Bagienne ziele jest podpalone. I ziele już prawie się dopala.
Ziele tak.
Obóz na bagnie, za jaskinią goblinów koło.
A najemnicy z nowego obozu jadą.
Słucham?
Najemnicy.
No ktoś podpolił, ja nie wiem kto.
A najemnicy z nowego obozu.
Słucham?
Czy nowy obóz powiadomiony jest, czy jedzie?
Ja nie wiem kto podpalił. Ale ktoś podpalił.
Ziele tak, tak.
Są najemnicy. Przyjechał Gorn.
Dobrze.
Ale...
Jak jest to dobrze, jak jest nowy obóz to dobrze no.
Nie gasi.
Gasi.
Ziele się dopala. No ja nie wiem, obozowisko na bagnach.
No dobrze, jest najemnik tam na miejscu.
Słucham.
Czy są tam najemnicy na miejscu?
Na miejscu ja jestem.
A najemnicy?
No Iberiona nie ma w świątyni.